Widzowie!
Nagrywamy teraz bez Fabiana, bo chłop se pojechał zainstalować X-Recorder, żeby nagrywać znowu Brawl Starsa. Nie wytrzymam z nim. Ej!
I nagrywamy znowu.
I co mamy potem nagrywać? Powiedzcie nam.
Będziemy odczytywać komentarze na bieżąco.
Jak ktoś będzie z miesiąc bijem... Ej, co to jest? Ponowo. Pionowo. A, pionowo, dobra. Pionowo, pionowo, pionowo.
Ej,
Dobra.
ej dobra, to włączamy Brawla i dzisiaj jest taki challenge, że każdy z nas wybiera jakąś postać, ale nie wliczamy dla Ryśka Hanka, a dla mnie wliczamy mojego, bo ja nim jestem całkiem dobry.
No dobra, ale ja zaczynam wybierać.
Dobra, ale nie wybierać mi od razu Hanka. Okej?
Nie, okej.
Pewnie mi wybrałeś najgorszą postać, jaką mogłem. Bo? Okej. A która ranga?
A nie wiem, ale chyba sobie poradzisz, nie?
No nie.
Jak zginiesz na sam początek.
Nie zginę! Ja się biję z nieudacznikiem jakiś.
Czyli z kim?
Ży- z Mortisem.
Aha.
Nieudacznik życiowy! Nie, to jest najgorszy Mortis! Gościu!
Co, zginąłeś?
Nie. On jest taki easy. Pa, robię go. Tak, zginąłem.
Nie, już ci nie daję grać.
Czemu?
Sobie gram Hankiem.
Ej no. Weź.
No ale przegrałeś mi, jestem na minusie o cztery.
Cztery puchary. I ty się na mnie złościsz? Ej, a masz jakiegoś innego skina?
Nie, ja sobie ulepszam Hanka na maksa.
A stać cię na to?
Nie. Nie wiem, po co ja to zrobiłem.
Ja... Nie, ja jestem dobrym Hankiem. Wiesz?
No to najpierw ja gram.
Ej, to... Przekonałem się, że jest lepszym Hankiem. To już... Ktoś już ma Klankiego.
No bo wow, można sobie go kupić.
Tylko bogaci gracze go mają. Co nie?
Mhm. Wiesz?
Stary robi boom. No to i no.
Ej, what? Rozwaliłem skrzynkę i dostałem jednego Power Cubesa. To jest bez sensu. Nie gram w tą grę.
E,
Tak działa Brawl Stars.
że rozwalisz jedną skrzynkę i jeden power cube ci leci.
No.
Nieprawda, bo ja rozwaliłem dwie skrzynki. No bo żartowałem. A tak serio to żadnej nie rozwaliłem. A dostałem cuba.
A to właśnie najlepsza postać w grze to jest
Nie! Klanki. Żartowałem. A czemu ty go w ogóle Klanki nazywasz?
Klan, bo to jest jak, bo tak się pisze Clancy, ale wymawia się Klanki.
Nieprawda, mówi się Klanki. Clancy, ale...
To teraz ja.
Stary, no to ci pokażę coś. Mówisz, że pisze się Clancy. Klanki. No, Clancy się pisze, nie?
No.
A to się pisze Clancy. A to się czyta Clancy.
Nie! Nie patrz.
No to nie umie...
Pisze się Clancy.
Nieprawda! Zobacz, cy, cy. To, to jest sy, cy, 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 sy.
Clancy. A!
To samo?
Myślałam, że ci chodzi o to ostatnie.
Ale ty sam mówisz klanki.
Clancy.
Mówiłeś klanki przed chwilą. Ej, widzowie, powiedzcie mu coś.
I takich nie słyszę.
<laughs>
Więc mam trochę wywalone.
Jak mi to zdrapiesz, to jesteś Sigma.
Co?
To.
Po co mi zdrapywać?
Ja sam nie zdrapę. Nie ma mowy.
Ja bym mógł to.
No to zdrap.
No, no. Ładnie wyglądasz. Taki tatuaż odświeżowy. <laughs>
Chcesz, żebym ci przy...
Co? Walił?
No.
Nie.
No, no właśnie.
O twój stary ja
Z drogi śledzie, twój stary tu jedzie.
morda. I zrobimy też loada.
Pokażę ci coś.
Co nie?
Nie. Co?
Morda!
X-Recorder!
Ale wiem. Ale pokaż jak na przykład... Pokaż mi jeszcze od nowa jeszcze raz. Wszystko.
Chyba chcesz żarty. Ale o co chodzi? Jak nagrywasz?
No, że na, nie, no. Jak, jak nagrywasz?
Nie wytrzymam. Ej, bo, mm, Fabian się pyta, jak, żebyś, jak się nagrywa. Stary, wchodzisz w aplikację i tutaj klikasz.
No. No.
No i tyle.
Ale my nie koń, nie kończymy.
Nagrywa ci się już.
Nie.
I potem wychodzi i wciągnie, tak?
No.
No i ale to też może nagrywać twoje rozmowy z mamą, z ojcem.
No dobra.
Na przykład tak jak ostatnio było.
No mi, no i, ale ty...
Ale ja to usunąłem.
A!
A jak się usuwa?
Mm, stary, jak już, jak już zapiszesz, nie?
A jak chcesz, to
Jak już wyjdziesz z tego, to ci się pokazuje filmik cały i możesz sobie go usunąć. Poczekaj, zobacz. I tutaj masz kosz.
Mhm.
Ale nie, ale nie usuwamy go.
I możesz usunąć. Nie. No i...
New, new, new. A mew.
No bo nowe. Dobra, Diwenko!
Nie, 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 nie.
Gdzie to rower jest?
Mój.
Weź to ze przejścia, bo przecież to to.
Ej, no, no nie.
Ej, do... No, my testowaliśmy Clancy'ego. Ej, Fabian, bo Tomek mówi na Clancy'ego klanki.
Co?
Na Clancy'ego mówi klanki, Tomek.
Aha.
Cicho.
Dobra. Zobaczcie, jaki to jest niesigmowy zadymiarz.
Sigmowy.
Jaki to jest?
Klanki, nie sigmowy.
No, czemu ty go nazywasz klanki?
Klanci, przepraszam. Pa, on ma osiemset H P, a ten go nie chce rozwalić. Ej.
Zabij tego boha, bo, bot.
Boha.
Moca.
<laughs>
<laughs> No zabij go.
Acz ema.
Bota zabij.
Acz emu.
Bo nie ma dżemu.
A ty nie masz fałdolców. Jak cię?
Pies. Ej, nie chcę.
Nie, ja z tobą nie wytrzymam, nie?
Z kim?
Z, z tym Fabianem.
A. Fabian, jesteś wygoniony z odcinka.
Nieprawda, nie jest wygoniony. Nie jesteś wygoniony.
Widzowie nam w komentarzach piszą, żebyś.
Ja mam piętnaście minut. I no...
Na co? Na nagrywanie odcinka?
Nie, piętnaście minut, żeby pójść do domu.
A ja która godzina? Daj zobaczyć.
Ui. Jak ci...
Daj.
Nie. Nie da. Ja gram za Klankim. Sam...
No ja chcę zobaczyć.
No.
No daj mi zobaczyć, która godzina.
Ja ci powiem. piętnasta pięćdziesiąt.
Pokaż.
Nie, piętnasta czterdzieści osiem widziałam.
Naprawdę. Jesteś tego nie... On dziwko! A on idzie do domu.
A czemu?
Nie.
Ej.
Chowamy się do klatki?
Ej, ja zobacz to, jak straciłem.
Co?
czterdzieści pucharków. Straciłem.
Widziałem. A ile masz postaci?
czterdzieści dwa.
Pokaż, jakie masz postacie.
Mam Hanka.
Pokaż.
Już ci pokażę. Ale serio.
Ej, ty masz naprawdę go, poczekaj. Go! Sorry. Ale ty jesteś dobry w tą grę. Długo na niego zbierałeś?
Nie. Trafiłem go.
Ale zarąbisty.
What? Mam... Nie, nie odbieram tego, bo mi się normalnie... Nie chcę. Ej, sprawdzę coś.
Draku mam.
Ja też mam. Ale ja go trafiłem.
Słabo. Ja go kupiłam.
A ja go trafiłem.
Ja go kupiłam.
Tika trafiłem. Berego, Berego się uzbierałem. Gina trafiłem. Nie pytaj. E, na przykład trafiłem... Hmm, Lolę trafiłem.
Taka, taka Lola.
Słaba.
Ja, lo, ja Lolę kupiłam.
E, aż trafiłem. Najgorsza postać moim zdaniem.
Squeak.
Squeak. Trafiony.
Może ty nie lubisz Squeaka?
Trafiłem go, ale lubię.
A je...
Lubię go. A Daryl. Oczywiście trafiony.
Kto?
Daryl. Trafiłem go.
No, ja go kupiłem.
Buzz. Oczywiście, że był za darmo.
No.
Jackie. Uzbierałem.
Ej, nie mów, nie mów, nie mów. Nie mów Tomka, jak pójdzie Tomek na chwilę, to dopiero będę mówił.
Doge.
Co się tak gapisz?
A tam. Jest.
Ej, a masz coś słodkiego?
Nie.
Jak ty mogłeś to zrobić?
Co?
Jesteś zabójcą.
Ej, a, a ja sprawdź, czy...
Nie, nie mam nic do kupienia.
Ale nie, czy masz coś do kupienia, tylko że...
O, dzięki, kupiłeś mi coś.
Ile?
Ej.
pięćdziesiąt dwa klejnotów?
Ej, ej nie, stary.
dziewięćdziesiąt dziewięć za.
dziewięćdziesiąt klejnotów za dwa klejnoty. Mega się opłaca. Ej, poczekajcie.
Ej, no opłaca się. Tam były coś kredyty. Na kogo zbierasz?
Na Leona.
No to kredyty mogłeś kupić tam.
Ale nie mogę kupić, brakuje mi siedmiu gemów.
Nie, bo to kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Nara widzowie.